Hej, hej, witam się z Wami po krótkiej przerwie. E, nie było mnie jakiś tydzień. Słuchajcie, złapałam, złapał mnie jakiś kryzys. E, tak zazwyczaj co roku właśnie na przełomie marca i kwietnia e, trochę ciężko mi się funkcjonuje. <laughs> Nie wiem, czy to jest e, przesilenie e, wiosenne, czy, czy o co chodzi. Dzisiaj też jestem taka jakaś napuchnięta na twarzy. Mam wrażenie, że y, no, no jest słabo. <laughs> Zresztą w ogóle jakie mam wory pod oczami. No a wyspałam się jak najbardziej. E, słuchajcie, żeby poprawić sobie humor, wybrałam się w weekend na wycieczkę. Ym, zrobiliśmy prawie dwadzieścia jeden kilometrów e, i nagrałam parę klipów, e, także zapraszam Was do obejrzenia. Słuchajcie, było super, jak możecie zobaczyć na tych klipach. Bardzo w ogóle fajne miejsce. E, chociaż złapał mnie pewien y, kryzys po drodze, no bo wiecie, to jednak dwadzieścia jeden kilometrów. E, o ile by to było po prostym, no to co innego, a, a szliśmy trochę pod górkę.
Yy, także no, złapał mnie mały kryzys, yy, ale potem już było fajnie. Obtarły mnie buty i szukam jakichś butów fajnych na takie wycieczki właśnie dłuższe, wiecie, trekkingowych. Wyższych bądź niższych, tego jeszcze nie przemyślałam. <laughs> Ale mam nadzieję, że, że coś mi podpowiecie i uda nam się coś e, znaleźć. A wczoraj też był dzień, kiedy wyjęłam rzeczy z wiosenne rzeczy z, ze schowków. Wymyśliłam już sobie temat na rolkę y, o paru jakichś takich y, rzeczach, które wejdą u mnie na wiosnę. <laughs> Nie mam paznokcia, jutro wybieram się do, y, na paznokcie. Y, co więcej, pokażę Wam potem, bo teraz już zaczynam pracę. Y, pokażę Wam potem fajną maskę, bardzo niedrogą, pewnie już ją wszyscy znają, a ja jakoś tak dopiero do mnie doszło. Ale super jest na włosy, fajna, fajna. Dalej nie byłam u fryzjera, to z update'ów, chociaż już tyle razy mówiłam, że pójdę, pójdę, no i jakoś mi się nie składa w ogóle, nie, ogar- nie mogę się ogarnąć w ogóle ostatnio. Możecie napisać, czy też tak macie. Właśnie to jest dla mnie najgorszy czas teraz. I jeszcze możecie słyszeć, mam zatkany nos, no bo schodzą mi zatoki. I pewnie też dlatego jestem taka napuchnięta na buzi. Ale co, ja wracam do pracy e, i widzimy się później. Kiciuś. Alf. Słuchajcie, Alfik raczej rzadko się chce głaskać, także celebrujemy małe momenty. <laughs> Tak, łobuzie? Ojej. No kto by pomyślał? Z ziemi nadaje, tak? Alf należy do takich niezależnych kotów, które raczej są obrażalskie i głaskają się tylko wtedy, kiedy one chcą, czyli raz na miesiąc. A co ty tam robisz? Tak to jest, jak człowiek sobie wymarzy kotka, który będzie przytulaśny i będzie z nami spał, a potem... I nie wiem, czy to słyszycie, jak on ciamka w tle. Ja mam mizofonię i to w-, ja w ogóle wiecie. <laughs> Ale to jego ciamkanie to jest dla mnie katorga, bo ja mam mizofonię. Oczywiście sama sobie ją stwierdziłam, ale No jak to nie jest mizofonia, to ja nie wiem, co to jest. Musiałam usiąść w każdym razie co do tej mojej mizofonii. A to historia jest taka, że po prostu mnie od zawsze strasznie denerwowało, jak na przykład ktoś tak, wiecie, stukał o coś paznokciami, o tak. Lewą ręką to ja, wiecie, nie, nie umiem. <laughs> No i oprócz tego strasznie mnie denerwuje, jak ktoś je. I wiecie, ja pamiętam taką sytuację, jak byłam mała. Ktoś przy stole po prostu jadł głośno. I mnie to tak zdenerwowało, że ja po prostu temu komuś powiedziałam, żeby jadł ciszej. I, i się na mnie obraził. <laughs> Ale do tej y, chwili mam coś takiego, jeśli ktoś koło mnie je chipsy bardzo głośno, to ja nie mogę tego wytrzymać. Y, no nie wiem, straszny, strasznie to jest dziwne, bo wiecie, ja bardzo lubię chipsy. A jak słyszę, jak ktoś siedzi koło mnie i je je, a ja ich nie jem i wiecie, jak ja <laughs> nie gryzę, to nic mi nie zagłusza tamtego jedzenia, tego, wiecie, chrupania, to mi automatycznie przechodzi ochota. A wrócę tak jeszcze do tej wycieczki, bo wiecie, wszystko fajnie, e, przebitki ładnie wyglądają i w ogóle. E, natomiast to było dwadzieścia jeden kilometrów na nogach. To nie jest takie hop-siup, że wiecie, pójdziecie sobie tak o. A to było prawie trzydzieści pięć tysięcy kroków, no także y, ja tyle w ciągu dnia nie robię. Zazdroszczę, jak ktoś robi i macie taką kondycję, że na spokojnie możecie sobie przejść to po prostu. Mm, ale na ostatnim podejściu pod górę ja miałam łzy w oczach. E, no, weszłam, bo <laughs> sobie wewnętrznie obiecałam, że, że muszę, ale miałam łzy w oczach. To, no nie wiem, chciałabym się więcej ruszać. E, zresztą widzicie, biegam, e, jakoś tak, wiecie, próbuję robić te kroki i w ogóle. A teraz też miałam przerwę w pracy i zrobiłam e, tysiąc trzysta kroków po prostu po domu. Potem będę miała kolejną przerwę i, i też sobie pochodzę trochę. Słuchajcie, ludzie, którzy pracujecie z domu, jak wy to robicie? W jaki sposób wprowadzacie jakoś ten ruch? Wcześniej ćwiczyłam dużo siłowo, ale zakończyłam współpracę z jednym trenerem, bo po prostu a, nie byłam usatysfakcjonowana tym, w jaki sposób podchodzi do klienta tak naprawdę. No i teraz siłowo raczej nie ćwiczę, raczej stawiam na cardio. E, I na tą chwilę bardzo dobrze mi się z tym żyje. Chciałabym wprowadzić ćwiczenia siłowe z Agatą Zając, ale to, ale to wiecie, na wszystko będzie czas. Słuchajcie, nastąpił kolejny dzień. Mm. A ja, tak jak wam wczoraj mówiłam o moim biednym paznokietku, wybrałam się na paznokcie, także zaraz pokażę wam, co Ktoś trąbił. Zaraz pokażę Wam, co wymyśliłam na dzisiaj. Wczoraj trochę się urwał, no bo ja jakoś tak nie, nie do końca miałam humor. Yy, także bez sensu zarażać Was, wiecie, jakąś negatywną energią i tak dalej. Yy, natomiast dzisiaj już jest lepiej. Yy, teraz poszłam, wybrałam się na paznokcie. Yy, właśnie. Mam jeszcze dziesięć minut, także no spoko. Yy, a oprócz tego yy, spotkam się z moją koleżanką, potem z chłopakiem. Także dzisiaj taki fajny, miły dzień po pracy, a chociaż w pracy lekko nie było. <laughs> Hej, hej, w czwartek. Coś w tym tygodniu poszło nie tak, dlatego ten vlog będzie raczej kilkudniowy. Ja już o poranku z moją kawusią poranną zaraz będę się logować do pracy. No i co? Jakoś bardzo mało ponagrywałam. W poniedziałek tylko ten taki wstęp, we wtorek o tym, że idę na paznokcie, a w środę pokazałam tylko paznokcie siedząc w Rzeszowie <laughs> w kawiarni. Trochę coś poszło nie tak, ale to nic. Jeszcze można to uratować i taki mam plan. Pokażę Wam dzisiaj wszystko to, co obiecałam Wam pokazać w pierwszym klipie i w taki sposób zakończymy tego vloga. Wiecie, może on nie będzie jakiś specjalnie wybitny, ale, ale będzie. A ja na razie kawusia w moim ulubionym kubku z Sinsaya. Popatrzcie, no piękne są i mają idealny kształt. Właśnie taki kształt kubka lubię. Mm, widziałam, że są też z Ikei te takie przeszklone, także yy, też muszę się w nie zaopatrzyć. Natomiast muszę zaznaczyć, że moje zatoki, które mnie bolały jeszcze w poniedziałek i ściekało mi wszystko, no wiecie jak to jest, yy, czują się już dużo lepiej. To znaczy ja się czuję dużo lepiej. Yy, słuchajcie, fajnie. Dzisiaj obudziłam się z taką energią, już czuję, że jest dużo lepiej. Yy, nie wiem, nie wiem, czy opowiadałam o tym w poprzednim klipie, tym poniedziałkowym, yy, ale ja zawsze yy, na przełomie marca i kwietnia mam jakiś taki kryzys. Yy, jakkolwiek jest to śmieszne, bo na polu wszystko budzi się do życia i w ogóle, a ja normalnie spadam w dół do jakiegoś dołka. Eee, może wy też tak macie, może to jest przesilenie wiosenne albo coś. W każdym razie mm, jakoś tak, nie wiem, nie mogłam się pozbierać, nie mogłam się ogarnąć, ale dzisiaj już wstałam rano, mm, przed godziną szóstą nagrałam y, shortsa na, na YouTube, y, także czuję tą energię, dzisiaj vlogujemy.
A to jest ta maska, o której mówiłam w poniedziałek. No jest genialna. To jest Isana, mango i bazylia. A słuchajcie, dawno nie miałam tak dobrej maski. Może się odwrócę. Ja mam włosy, które się puszą. Niestety. Puszą się i wiecie, potrzebują dociążenia i ciężko się też je rozczesuje przez to, że się puszą. A po tej masce, no super, <laughs> super to jest. Też was, jak byliście mali, starsi kuzyni robili w konia, że to będzie... O, jak się przestraszyłam. Też was starsi kuzyni, jak byliście mali, robili w konia, że yy, to jest motyl. Strasznie się przestraszyłam przed chwilą, a, bo wybrałam się na spacer i obok mnie <laughs> wystartował ptak. A totalnie się tego nie spodziewałam. Mm, strasznie wieje, mam nadzieję, że, że tego nie słyszycie. Yy, wybrałam się na spacer po takim terenie kopalni, tu, tu w mojej okolicy. Idę, krótki spacerek, yy, tylko jak na złość yy, trochę się zachmurzyło. I mam nadzieję, że dotrę do domu sucha. Niby w pogodzie nie ma e, żadnych takich e, opadów, ale wieje dosyć mocno. Gorzej jak coś przywieje. Patrzcie na te chmury. Tutaj jeszcze jest ładne słoneczko. A tutaj to już nie wygląda najciekawiej. To jest w ogóle moje ulubione miejsce. Obrócę się, obrócę się do Was, to jest moje ulubione miejsce na tej trasie, yy, bo jest tutaj, bo jest tutaj tak pełno drzew i, i wiecie, taka łąka tak się rozpościera. No i słuchajcie, tak sobie idę, idę, to już powstaje o tutaj nowe osiedle. Także za dużo już sobie tutaj nie pospaceruję, bo wiecie, to żadna przyjemność chodzić między domami. Coraz mniej jest takich miejsc, tak w ogóle mam takie przemyślenia. Chcąc się wybrać gdzieś na spacer za drogą, to żadnej przyjemności z tego nie ma. W sensie drogą, no wiecie, taką asfaltową. A y, tak chcieć sobie pójść y, gdzieś, no to już tak naprawdę nie ma gdzie, przynajmniej w mojej okolicy. Może mnie być teraz mało słychać. Staram się zasłonić mikrofon. E, w każdym razie jestem teraz w miejscu, w którym zawsze chciałam wybudować swój dom, także pokażę wam. O, tutaj patrzcie na te widoki.
No ale niestety coraz bardziej to komercyjnie. Słuchajcie, nie będę Wam się już pokazywać, ale kończę dzisiaj tego vloga, a kończę go tą książką. Zaczynając tę książkę, <laughs> jak możemy spożytkować czas, jak przestać się spieszyć, jak zacząć zauważać różne rzeczy, także myślę, że to będzie fajne. I żegnam się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!